I can be better. Siemano. Dobra, dzień dobry, jestem Franz, dzisiaj nagrywamy następny odcinek na tym kanale. Dzisiaj nagrywamy odcinek jak zwykle. Sorry za tą ciemność, ale już się robi jaśniej i zamknij się. Dobra. FNAF! No już, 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 już! Już, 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 już idzie, już idzie. Już, już mamy. Jestem ciekaw, jak mi pójdzie, bo to jest już czwarta noc, czyli jedna z trudniejszych. Ja już jestem wyszkolony. Wyszkolony na lisieka, liśka, lisiek. No i tyle na ciebie wystarczy. Jezu, jestem ciekaw, jak mi pójdzie 20 na 20. Ty. Nikt nie idzie. Lol. Co ja chciałem zrobić? Gnój, nie ma gnoja. No dobra. No dobra. Here we go. Dobra. Od razu mówię, że jak przejdę to za pierwszym razem, to dlatego, bo się uczyłem grać. Więc... Kto? Ała, boniacz. Czyli w każdej chwili może przyjść. Ale w tej to nie! Nie w tej! Nie w tej chwili! W każdej poza tej, gdzie nakręcam boksa. No, jeszcze ten, kurde. Pierwsza AM! Pierwsza AM! Ja tu polegnę. Myślę, że przejdę tylko tego, od razu wam mówię, że przejdę z dwa FNAFy całe za Ultimate Custom Night, FNAF 2 i FNAF Sister Location, bo po FNAFie 2 będę nagrywał Sister Location.
A czemu akurat tak wybrałem sobie? No bo akurat moim zdaniem te mają największy sens. Ultimate Custom Night. Na tej, z tego co wiem, w Sister Location dostajemy. Wiem, wiedziałem to. Siemka. Wiedziałem! Idź mi stąd! Spadaj. 3, 2. No siema, Freddy! Będziesz na mojej miniaturce. Kurde. Mangle. I Freddy. Foxy. No, klikałem! Umrę tylko dlatego jeszcze. No, takiego jumpscare'a. Umarłem tylko dlatego, bo widzieliście, że mi się maska do ubrania nie pojawiła. No to jakiś bug. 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 Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? A ja już tyle razy w tym umarłem. Właśnie chyba o to chodzi. Umieralsko, że tak powiem. Można by rzec. No cześć. No cześć. <laughs> Widzowie, wiem, że jak ubieram maskę, to możecie mnie zbytnio nie widzieć, bo się ściemniam, bo podgląd mam. Kamerki tu. Mam podgląd. No i widzicie, nie widzicie, o. No hello! 3, 2, 1. Dobra. Dobrze mi idzie. Jest 12, a ja nic nie straciłem z baterii. Jeszcze. No. Spierdzielaj. Nie ma. Nie ma.
Spadaj. Kto w wentach jest? Ktoś jest w wentach na 100%. Widzowie, ja na 100% mi coś zaraz wyskoczy, no. Jest pierwsza. Ja mam już jeden kawałek baterii. Stracenie baterii jest gorsze od stracenia prądu, bo jak stracisz prąd, to jest jakaś szansa, że przeżyjesz. Mała, że zrobiłem tą szansę dwa razy z... Kto? No wiedziałem! Siema. Już czekałem, żeby zapalić to światło. Dziękuję, że już poszłeś. Foxy! Wiesz, że cię lubię, co nie? Tu mam Foxy'ego. Wiesz, że cię Foxy lubię. Będziesz w kadrze, Foxy. Pół głowy widzi się Foxy'ego pewnie. <laughs> Foxy, my jesteśmy koledzy. Proszę mnie nie zabić. Ok. O! Hej, bo nie chcę, żebyście widzieli jego prawe oko. To nie jest ważne. Druga, a ja nic nie straciłem, bo długo nie świeciłem, bo ustawiłem Foxy'ego w dobrym, żeby był w dobrym kadrze. No siemka, no siemka, koledzy. Siema, wiecie, ciebie też, Bonek, lubię. Spadaj! Mangle, wyjdź z tego wenta. Ten went dla mnie nic nie znaczy. Tak samo jak ty. Dobra, widzowie, nie wytrzymam. Ja mam dwa kawałki baterii, a jest druga AM. Ile trwa, kurde, jedna noc? 3 godziny? 3 godziny? O, hi Freddy! To tam nie patrzę na razie. O, widzicie? Nie miałem. Może dlatego, bo jak zrobicie, to nic nie macie. To może ja zły błąd zrobiłem. Dobra! Pokonałem cię, słyszysz? Hej, Mangle. Co? Nie zdążyłem. Błagam. Dobra.
Kto? Kto? Hej. Foxy! Bądź hojny taki. I nic mi nie rób. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wytrzymam. Komentarze są parę minut po wrzuceniu włączone. Dlatego... Nie! Nie! O, udało mi się. O fuck. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ktoś mi teraz 3, 2, 1. Będę tak liczyć, dopóki mi coś nie wyskoczy. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. No, fuck! Gdzie jesteś? 3, 2, 1. Gdzie jest ten Bonnie? No halo. Spadaj! Ja już nie wiem, czy ktoś wchodzi do tego. Teraz mi wyskoczył, teraz mi wyskoczył, teraz mi wyskoczył. Wal się! Teraz! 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 Czemu wy mi w takich momentach, jak jestem przygotowany, żeby założyć sobie maskę, to wy mi wyskakujecie? Do Foxy'ego nie zapaliłem w ogóle latarką. W sumie to dobrze, bo jej nie straciłem, ale w sumie to... Co ty już tam robisz? Co ty już tam robisz, ja się pytam. Co ty już tam robisz? Co? Nie wytrzymam, nie dam rady, umrę. Koniec prądu, koniec latarki. Umrę od Foxy'ego. Nie przejdę tego za pierwszym. Wiedziałem! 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 I to nie dlatego, że wykrakałem. Tylko ja wiem, że ja nie żyję. Patrzcie, mi już świeci latarka. Jest! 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 Jezus! Foxy, dzięki! O! Co to? To jest puppet. Raz mi wyskoczył. Raz mi wyskoczył. Ostatnia noc będzie. Dzięki, Foxy. Nie rozumiem kompletnie. Czyli teraz jak umrę od marionetki, dostanę minigierkę, tak?
Tak? Widzowie, dawajcie, umieramy od marionetki. Umieramy od marionetki. Dzięki, Foxy. Dzięki, Foxy. Dzięki. Napiszcie Foxy jest super w komentarzu. Hashtag Foxy jest super, bo właśnie przez niego żyję. Nie, czekajcie, bo usłyszałem, dobra, bo możemy ciągle mieć maskę na sobie, ale przez Foxy'ego i marionetkę nie zawsze. Więc chcę umrzeć od marionetki i zobaczyć, co się stanie. Bo jest możliwe, że dostajemy jumpscare'a i niepotrzebnie to robię w ogóle. Jest możliwe... Ej, kto szybciej, Foxy czy marionetka? Robimy zawody. Niby tutaj jest szkielet do. Lol. Wyskocz ktoś. Ale że ona? No myśl... Wierzyłem w ciebie, Foxy, wierzyłem. Oszustwo, nie mam minigierki. No dobra, w pewnym czasie, mimo że dostałem w życiu jedną minigierkę, no to nie oznacza, że one <laughs> będą fajne. Robię starą taktykę. Czy przejdę piątą noc? Czwarta była dosyć prosta, ale skomplikowana, ale piąta też jest łatwa chyba. Chyba... Coś powiedziałam? O, już coś idzie. To jest dobra taktyka. Jeszcze nie? Dobrze, że świecenie nie jest pod shiftem. Jestem ciekawy, co będzie w saloon. Bo tutaj, to ja dopiero jestem w piątej nocy. W końcu to jest Five Nights at Freddy's, ale przechodzę jeszcze 58 dodatkowych. No! Idź sobie!
Dobra! Ale chyba umrę od tej, Mangle. Nie! Żyję! Czemu tam jest Freddy? Ale to jest Toy Freddy. Dobra, Foxy mi spadł. Przepraszam, Foxy, ale nie mogę się teraz. Nie. Muszę. Muszę podnieść cię, Foxy. Oj. Ale... O, dzięki, Foxy! Zrobiłeś tak, że dopiero przyszedłeś w grze. Na pewno, bo chciałem cię podnieść. Nie zwaliłem cię specjalnie. <laughs> Od razu mówię. Już mamy drugą, mamy drugą, mamy drugą. Foxy, przepraszam, że na ciebie tak świecę latarką. Ale po prostu ty wariujesz w FNAF w nocy. Wariujesz w FNAF o 3:00 w nocy. Znaczy o 2:00 w nocy. Dobra, nie! Nie wiem. Żyję. Ty Freddy. Ty Freddy jest spoko, siemka. Szkoda, że na ciebie nie działa to... Latarka. Oszczędzajmy, pamiętajmy. Pamiętajcie, oszczędzamy prąd, odcinek. No to samo muszę się nauczyć oszczędzać, ale nie prąd. O fuck, Freddy. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz, koleżko? Jest! Ła. Wywalłem się. Znaczy nie walłem się, ale prawie. Kurde. No nie no! Spadaj! Idź! Idź! Jestem Freddy! Jestem Freddy! Nie jestem nikim innym, ja jestem Freddy! Jestem Freddy, widzisz? Foxy? Spadaj. Do widzenia. Ej. O nie! Teraz Foxy będzie chciał mnie zabić. Oj, sorry Foxy! Ile jest procent szans na minigierkę jakąś? Bo ja trafiłem jakąś głupią.
Czy zabije mnie coś innego? Ej, próbujemy wszystko. Teraz zabije mnie Mangle. Dawajcie. Foxy mnie zabił. Miałem minigierkę z Foxym. <laughs> Wy tam z tyłu pewnie jak wchodzę w kamerę widzicie tego Foxy'ego. Biednego. Był już jumpscare od Foxy'ego, od marionetki, od Bonniego. W drugim odcinku przypuszczam. Z FNAFa. Dwójki. I chyba był też... Nie, odcinki nie było. Chyba od tych trzech tylko był. Boniacz jest fajny i miły. No i sprawdzę, czy ktoś idzie z tej sceny. Nie. Od kogo ja jeszcze... To źle za... Chciałem powiedzieć, od kogo ja jeszcze nie umarłem? No cóż, od wszystkich umarłem. Wydawało mi się, że Mangle jest. Może ja źle o nich umieram, może ja chcę po prostu tej minigierki. Dlatego ja... Może walnijmy, dotknijmy coś. Nosek Freddy'ego. Może coś się stanie, może dostanę. Jest strasznie ciekawe minigierki, bo nigdy nie wiem jakie. A nie będę, jak przejdę noc piątą, to nie będę 5 razy jeszcze przechodzić tej nocy piątej, żeby zobaczyć minigierkę. Przecież nie będę sobie odchodzić od kompa. Siema, Jolo, niech coś mnie zabije. 5 sekund później coś mnie zabiło, no i jest jakaś minigierka, to tak nie działa. Wydaje mi się. Padaj, coś było w wencie. Ha, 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 ha! 17! Ile ty masz lat? 5! 55, 17. Teraz ja nie chcę umrzeć. Teraz to ja chcę Dead, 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 dead. No dobra.
Zróbmy trik na minigierkę. Poradnik, jak mieć minigierkę. Poczekajcie. Minigierkę, poradnik. Pierwsza rzecz, trzeba zrobić bang, bang w wszystkie nosy lub dzioby. Potem trzeba nakręcić Music Boxa na maksa. W ich wszystkie noski. W ten nosek. Bang. Trzeba wypędzić Foxy'ego. Wypędzamy go. Wiecie, że ja po prostu żartuję, wymyślam. Tak będę robić jakieś minigierki. Jak być fajnym? Klikacie 5 razy w nosek Freddy'ego, żeby być fajnym. Oj, no, no, coś widać. Sup! Fuck! No! Nie chciałem tak zrobić! Kto? Kto? No! Słońce wyszło! Hej! Nienawidzę! Nie, ja mam dość. Wiem, że nie słyszycie już gry, ale ja mam dość. Alt F4. Żeby nie było czy tam coś. Żeby były jakieś prawa autorskie czy coś. Nieważne. Wbijajcie na ten filmik. Już wszystko powiększam. Normalnie. Żeby było. O, to jest najbardziej... Poczekajcie. Poczekajcie.